Hejka widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać nie wiem co, ale coś nagramy chociaż w prawdziwym życiu. Który mi się tak mocno wybił z wyświetleniami, to chyba te Q&A, wiecie? Chyba te Q&A. Więc jestem na razie u siebie w domu. Może gdzieś wyjdę, bo nagrywam moją rutynę wieczorną oczywiście, która jest godzina 57.
Money pull up, action, we a turn it up.
Jak będzie 18, Jak będzie 19, to kończymy ten odcinek, okej? My sobie na razie pochodzimy. O Boże, czekajcie. Ja sobie tutaj tak pochodzę w kółko, albo pójdziemy też do mojej tajnej kryjówki, tam gdzie chodzimy z moją siostrą. Moja siostra śpi w swoim pokoju, a ja się właśnie dopiero teraz obudziłam i mam mało czasu, bo my się z koleżankami spotykamy o 20, a wracam dopiero o 23.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.
Na przeszykowanie się do koleżanek, więc ten. Ja się bardzo cieszę, że w ogóle się z nimi spotykam. Nie, w ogóle się cieszę, że ja się z nimi spotykam. Dobra. Nie, ej, widzowie, bo tam ktoś jest. Uciekamy. Tam ktoś był. Tam ktoś był, tam ktoś był. Widzowie, tam ktoś był, tam ktoś był. Tam ktoś był, Jezu. Niemożliwe. Przecież 2 minuty temu przed nagrywkami jeszcze ten. Jeszcze nikogo nie było, ale teraz ktoś tam był. No dobra, będziemy do mojego domu. Boże święty. Dobra, więc widzowie. To ja mówię, Boże, kto to był? Ja chyba już się zacznę szykować. Mamy. Boże święty! Kto to był? Nie chciałam wam pokazywać, bo będzie wam się śniło po nocach. Ale naprawdę tam ktoś był. Ja was nie kłamię. Boże święty. Czekajcie. Boże! Boże święty! Dobra, widzowie, ja się muszę w ogóle szykować. Najpierw teraz sobie przyszykuję. Mgiełka. Makijaż. Znaczy nie, po co mi makijaż? Boże święty, kto to był? Jeszcze trochę się muszę przyszykować. Boże święty! Ała. Dziś jest ciepło, więc wychodzę w spodenkach. To nie. I o taką koszulkę biorę. Wykąpię się. Boże święty, kto to był? Boże święty! Więc widzowie, ja się muszę szykować, więc przerwę wam. Ja się wykąpałam, ubrałam się, wysuszyłam sobie włosy i teraz czas je rozczesać. Dobra, widzowie, cyk, związuję sobie teraz włosy. O, fryzurka zrobiona. Więc teraz się popsikam mgiełką. Dobra, mam już mgiełkę. Dobra, popsikane, więc teraz czas się spakować. Więc to na tyle. Pa, pa!